E, witam Was, koziorożce. <clears throat> To będzie dla Was czytanie na dwa tysiące dwudziesty drugi, na cały rok. Zobaczmy, co się u Was będzie działo w tym roku. <clears throat> Troszkę się rozsypały karty. Wypadł nam papież, ale schowajmy go jeszcze. Zobaczmy, co przyniesie Wam ten rok. Jaki będzie ten rok dla koziorożca? Jaka jest energia roku? Okej, za dużo kart. Energia roku, koziorożec dwa tysiące dwudziesty drugi. Ok. Paź kijów. Jaka jest Wasza energia? Czwórka kijów. Czemu rok sprzyja? Siódemka kijów. I co będzie trudne? Rycerz pucharów. E, zobaczmy po kolei miesiące. Styczeń. Rydwan. Luty. <clears throat> Cesarzowa. Marzec. Dziesiątka pucharów. Kwiecień. Trójka e, kijów. Maj. Maj. Piątka kijów. Czerwiec. Król kijów. Lipiec. Szóstka mieczy. Sierpień. Księżyc. Październik. Wrzesień, przepraszam. Piątka pucharów. Październik. Październik. Głupiec. Listopad. Dziewiątka pucharów i grudzień, ósemka kijów. Okej. Jaka jest rada dla koziorożca na ten rok? Jaka jest rada dla koziorożca? Królowa mieczy. Dobrze. I pod spodem mamy królową pentakli, czyli Twoją energię, koziorożcu. Okej. E, sporo kijów, e, dużo dynamiki, e, No, będzie się działo, będzie dużo takiego parcia do przodu, yy, mam wrażenie. Dobrze, zacznijmy po kolei. Energia roku. Mamy pazia, pen, pazi, pazia yy, kijów. No, dużo, dużo zabawy, wesoła atmosfera, być może sporo imprez, spotkań towarzyskich, patrząc również na Twoją energię. Fajne jest to w tym roku, że ta energia roku i Twoja e, wibracja się tutaj spotykają. Czwórka kijów mówi o świętowaniu, o rozluźnieniu, o e, pewnym sukcesie osiągniętym, który jest dopiero pierwszym, pierwszym bądź kolejnym etapem na naszej drodze. Paź kijów często właśnie mówi o nowym początku. Jest to karta głupca, kiedy porywamy się na wielki świat, zawierzając tak jakby siebie opie- w opiece światu. O tym mówi również paź kijów, który symbolizuje właśnie nowy przy-, nową przygodę, trochę niestandardowe podejście, takie odważenie się na jakiś e, właśnie ruch, e, który jest odwagą, ale taką trochę pomieszaną z, właśnie z taką nastoletnią, chciałabym powiedzieć, bezczelnością takiego nastolatka, który e, prawda, dzięki temu, że nie ma doświadczeń, nie wie również tak jakby co na niego czyha i daje mu to tak jakby podwójną odwagę ruszenia do działania i takiego parcia do przodu, który tutaj będzie. Twoja atmosfera, Twoje widzenie spraw jest tutaj bardzo fajne, bo czwórka kijów mówi o szczęśliwym domu, mówi o tym, że jakby jesteśmy w towarzystwie osób, które dobrze nam życzą. To jest takie świętowanie właśnie, chrzciny, wesele, pewne ukończenie jakby dobrej pracy zespołowej, dobrej atmosfery, ale właśnie wliczając to w innych ludzi, ludzi. Także ta melodia, która się zaczyna, tak jakby współgra ze wszystkimi dookoła. Fajna karta. Jest to również karta brama, która otwiera przed nami nowe możliwości i widzimy jakby dla siebie nowe szanse ekspansji. No, Paź kijów przynosi dla Ciebie wiadomości i też takie okazje właśnie, aby zrobić coś innego, coś może niestandardowego. To są spontaniczne akcje <laughs> również, także, e, także fajnie.
Zobaczmy tak troszkę, bo w ogóle ten rok dzieli mi się troszkę na tak dwie części, prawda? Nie, nie po kolei. Ale no, fajnie zaczynasz pierwszą połowę roku, e, właśnie sporo dynamiki, dużo, dużo osiągnięcia, które są kumulacją e, tego, co, co było w zeszłym roku i rozglądasz się jakby nad nowymi kierunkami. Więc coś tutaj się uda osiągnąć, cesarzowa, rydwan, więc ruszenie do przodu, spinanie rzeczy, być może jest to już jakby ostatnia droga. No i dziesiątka pucharów, poczucie spełnienia, zadowolenia emocjonalnego. Też ta karta jest taką kulminacją i patrzenie jakby na wszystko, co osiągnęliśmy. No, jest cesarzowa, więc ona jest tutaj matką. Mogą być jakieś szczęśliwe wydarzenia w rodzinie, na przykład duma z dzieci, nowy potomek, bo cesarzowa jednak jest tą kobietą ciężarną. No i rydwan mówi o dynamice i o tym, że z każdej strony przychodzą jakby nowe sprawy, ekscytujące i manewrujemy trochę pomiędzy tym a tym, rozpięci, prawda, być może na sprawy domowe, zawodowe. To jest bardzo zawodowa karta. Ona również pokazuje podróże udane i, i właśnie dużo takiej szybkości działania, odwagi. Marzec przynosi tu pewną kulminację. Myślę, że mm, też takie poczucie, że jest dobry moment, żeby zacząć coś nowego, jakiś nowy projekt, który być może już opracowujesz sobie w głowie, bo trójka kijów mówi o tym, że rozglądamy się za kolejną falą i za kolejnym kierunkiem. Więc no, prawda, trójka, czwórka, piątka, więc coś, co mm, wiąże się z tą taką Twoją energią, tak jakby startujesz tutaj i dokładnie tak jakby pomiędzy tymi miesiącami pokazuje mi się, że właśnie startujesz też tutaj. Ten kwiecień jest ważnym miesiącem, prawda, bo on się łączy z Twoją energią z tej strony, natomiast głupiec łączy się z paziem. Paź ki-, kijów jest nazywany właśnie głupcem w małych arkanach. Ale jest dynamika, trzeba powalczyć. W ogóle też mam wrażenie, że dobrze Ci będą szły wszelkie takie rywalizacje, gdzie trzeba się na przykład wykazać w zespole, pokazać się z najlepszej strony albo zrobić jakiś wynik. To będzie tutaj z sukcesem dla Ciebie. Nie zabraknie Ci też tak jakby takiej pary i energii do działania. Tak? Także siła napędowa jest. Ona jest tutaj bardzo dynamiczna, zwłaszcza w tej pierwszej połowie roku.
No właśnie, najbardziej takie miesiące i sytuacja, która się tutaj pokazuje, jest zastanawiająca. No to właśnie ten okres lipiec, sierpień, wrzesień, który wiąże się tak jakby z, mm, z pewną kulminacją tutaj na początku roku, ale <clears throat> prawda, zobaczmy, co się po kolei dzieje. Rozglądasz się za czymś nowym, jesteś gotowy, koziorożcu, na nową drogę, nowe wyzwanie. Być może nowa praca, nowy projekt, no bo to są kije, to są sprawy, które, które wiążą się z ambicją i osiąganiem celi, niekoniecznie materialnych, ale raczej wiążą się właśnie z władzą, z, z takim wewnętrznym ogniem, z tym, co chcemy, co nas napędza, co tak jakby wprawia nas w życiowy ruch, bo kije są taką właśnie energią życiową, która nas codziennie napędza. Czyli oglądasz, prawda, horyzont, kiedy się nadarzy okazja, jesteś gotowy do działania. Piątka kijów mówi o tym, że, rusz, że tak jakby start się zaczął i jest rywalizacja. No, siódemkę kijów masz tutaj w pozytywie, więc to jest karta, która mówi o tym, że zostajemy na szczycie, że tak jakby te kije nas tutaj nie mogą dosięgnąć. Także myślę, że tutaj tą rywalizację, rywalizacja dobrze Ci idzie. I no, piątka kijów też jest taką kartą z, właśnie zespołu, burzy mózgów, tak? Różnymi sposobami te osoby wszystkie chcą zdobyć ten, prawda, tą główną nagrodę. Że sporo dynamiki, pojawia się król kijów i albo jest to nowa osoba, albo to jest tak jakby jedna, jedna osoba, która zdobywa ten święty Graal. No, król kijów jest bardzo niezależny, no, zdecydowany przywódca jakby tego stada. <clears throat> Ale w dobrym takim jakby aspekcie, bo pojawia się tak jakby ósemka, e, ósemka kijów e, na, w, w aspekcie króla e, kijów. Okej, no właśnie. I co się dzieje dalej? Ruszamy w drogę, szóstka mieczy, ale tak jakby ona <clears throat> jeszcze nie dotarła do drugiego brzegu, na razie się przemieszcza, tak? Notabene mamy te dwie karty podróży, więc to, co tak jakby tu się już zaczęło w głowie, kontynuuje się tutaj. Szóstka kijów, szóstka mieczy. Ruszasz w drogę ku nowemu lądowi, ale zanim, prawda, tak jakby dojdziesz na ten ląd, mam wrażenie, że ta woda cię w pewnym sensie pochłania. Księżyc mówi o trochę o straconej nadziei, o zatrzymaniu, o niepewności, niewiadomej. E, piątka pucharów, jakaś melancholia, potrzeba pożegnania się z czymś. Jest to no, karta również straty.
No i dopiero tak jakby mamy ten, wszędzie te kolory, prawda? One się, te karty ze sobą łączą. No i dopiero tak jakby całą sprawę zamyka głupiec, który zawierza e, światu jakby swój los i wchodzi w to już na całego, tak? E, no dopiero mam wrażenie, że tak, albo adaptujesz się tutaj do jakiejś nowej sytuacji, e, albo jest jakiś przestój i jest takie poczucie, że właściwie to niepotrzebnie odeszliśmy, niepotrzebny był ten, ten, ta wyprawa, ta zmiana, <clears throat> bo jednak albo ta droga do celu przedłuża się i powstaje pewna melancholia za tym, co było, bo tak naprawdę zaczynamy rok jakimiś świetnymi osiągnięciami, poczucie pełni, poczucie e, właśnie, no cesarzowe ma wszystko, prawda? Tak jakby świat u swoich stóp, bardzo kreatywna jest, wywyższona. E, tutaj, no dziesiątka pucharów, e, wszyscy wokół mnie dobrze mi życzą, rydwan, sukcesy zawodowe, ruszanie do przodu, także dużo fajnych spraw i, i tak jakby dobrego życia, tak ogólnie nazwijmy. No ale chce się zacząć coś nowego, bo dziesiątka mówi, że jakby tą sprawę wykonałeś na pięć z plusem. Możesz teraz zacząć coś nowego, sprawdzić się w czymś innym, tak? Tak jakby tu więcej twojej, twojego wkładu nie, nie, nie potrzeba. E, Już wszystko jest tak jakby dokończone, bo jest to dziesiątka. Więc tu może się pewna droga przedłużać, albo adaptujesz się do czegoś. Może mieć to związek z podróż, podróżą zwyczajnie, albo ze zmianą, bo szóstka mieczy mówi o progresie, ale też o drodze, o wyzwaniu. Ta karta też niesie ze sobą wsparcie i może być to ten właśnie król kijów, który jest dla Ciebie pewnym wsparciem w tej drodze, ale te karty pokazują mi, że jest takie poczucie, że właściwie nie wiem, dokąd zmierzam i tęsknoty za przeszłością, jakby żałowania jakiejś decyzji. Te karty również mogą mówić o tym, że właśnie ta droga do celu się przedłuża i trochę tracimy nadzieję, jakby gdzie to tak naprawdę nas prowadzi, bo obydwie karty są takie nocne i ym, no, pokazują pe- pewien żal, pewien smutek za czymś, co, co Co się zmieniło, za, za czymś przeszłym. No właśnie, ale głupiec mówi o tym, że czas zacząć od nowa i zrzucić ten bagaż, z którym ciężko Ci się pożegnać. Mam wrażenie, tak. Tak jakby ta dziesiątka, piątka, czyli trzeba tak jakby podzielić na pół e, i z tą połówką ruszyć do przodu. E, no, głupiec mówi o nowym początku, o takim odpuszczeniu, być może jakiejś kontroli, być może jakiejś rywalizacji, bo tu jest tak jakby bardzo czerwono, a nagle przechodzimy w ten niebieski, takie ochłodzenie. <clears throat> Tarot w ogóle radzi Ci, aby trzymać te emocje na wodzy, bo tu jest dużo emocji. Tu, prawda, i które znowu wiążą się właśnie z cesarzową. Mamy ten księżyc, ten księżyc, który jest połączony z ziemią i tak jakby ona nie utrzymuje, a, tak jakby ten księżyc jest teraz większy niż ta ziemia. E, także jakoś z tymi wyda- wydarzeniami, może za szybko chcesz dojść do tego końcowego etapu na tej nowej drodze, ale właśnie po tym zawierzeniu e, siebie i tym tak jakby nowym, rzeczywiście nowym, ekscytującym początkiem, gdzie pozwalasz sobie na to, że nie wszystko wiesz, nie wszystko masz pod kontrolą, no pokazuje się dziewiątka pucharów. I czyli poczucie zadowolenia, całości, takiego emocjonalnego wypełnienia, więc myślę, że zaczynasz rzeczywiście coś nowego i okazuje się, że to jest właśnie to, co to sprawia, że masz więcej niż e, potrzebujesz. E, jest to karta spełnienia marzeń. No i idzie za tym znowu jakaś totalna dynamika, ósemka kijów. To też jest karta podróży, ale również karta komunikacji na odległość. Myślę, że tu jest jakieś poczucie samotności. E, zwłaszcza, że, prawda, tak jakby mamy tą dziesiątkę pucharów, tu piątkę, tak jakby tęsknimy za tym. E, cesarzową, czyli miałam cały świat w sobie, a jest księżyc, czyli niewiadoma. E, mogą być również jakieś właśnie lęki. I ten rydwan i podróż, szóstka mieczy, więc jeżeli zmienisz jakieś miejsce zamieszkania, no pierwszy etap może być taki trudny, że trzeba się będzie odnaleźć, prawda? I, i możesz kwestionować jakby, e, gdzie jesteś i właściwie po co. E, e, natomiast e, tutaj październik m, mówi o zupełnie nowym początku, który jest bardzo ekscytujący, No i niesie za sobą nowe jakieś fajerwerki. Także myślę, tylko ten okres przejściowy, dobierzemy tutaj kartę, zobaczymy, o co chodzi. Ale tak, <clears throat> bo zobaczmy jeszcze tutaj, co będzie trudne. No mamy tego rycerza pucharów. No to jest pan Walentynka, <laughs> świetnie jest na tej karcie pokazany. To jest romantyczność, to są również marzenia, idealistyczne takie. To są rzeczy ładne, to są wspólne, wspólne romantyczne chwile, więc może to, co jest tutaj, jest spowodowane jakąś właśnie rozłąką, prawda, jakąś podróżą. Ósemka kijów również pokazuje związek na odległość, ekscytującą komunikację, taki związek, gdzie jest dużo podróżowania do siebie. No ale to tak jakby Ci tutaj bardzo pasuje, ta zmiana. No, rycerz pucharów podchodzi idealistycznie do życia, ma marzenia, które są takie bez żadnej skazy, takie trochę wyidealizowane, on bardzo w to wszystko wierzy, więc tu może być problem albo z samą osobą, albo z jakąś taką atmosferą. Yy, może również, prawda, bo on reprezentuje również coś, co wygląda ładnie, bardzo ładnie na pierwszy rzut oka. To także może być właśnie z tym problem, że oceniliśmy coś, co wygląda ładnie na pierwszy rzut oka, ale wcale nie jest takie łatwe do osiągnięcia, takie e, szybkie również do osiągnięcia. E, co się będzie udawać? No, siódemka kijów mówi o tym, że jeżeli czekają Cię jakieś konkurencje, rozmowy o pracę, no to ta karta pokazuje, że jesteś najlepszy z nich, jesteś tak jakby poza, e, tak jakby wybijasz się poza tych wszyst- te wszystkie osoby inne. No, siódemka kijów również mówi o, o asertywności. Ta karta mówi o sile odcięcia się od spraw, odizolowania. Również um, taki um, podążanie za tym, co tak naprawdę mamy w sercu i co my uważamy za słuszne, nasze poglądy. Tak, tak jakby wierność temu, nieważne czy okazujemy się inną osobą od wszystkich, to, to jest osoba, która nie boi się być inna. No, tarot e, w tym roku radzi Ci, aby właśnie te emocje trzymać na wodzy, starać się logicznie spojrzeć na sprawy. No, Królowa Mieczy, mamy też tutaj do Ciebie, czyli Królową Pentakli. Zobaczmy, co jest dalej. Dwójka Pentakli, czwórka Pucharów, ok. Królowa Mieczy mm, radzi, aby właśnie podchodzić do spraw logicznie, pilnować dokumentów, e, umów, kontraktów, wszel-, wszystkich rzeczy, które są zapisane, tak jakby, bo dużo, dużo jest tutaj takiego pójścia na żywioł, tak? Ale właśnie, żeby te emocje nie wzięły tutaj góry. E, no to jest, to jest księgowa, która skrupulatnie wszystko liczy, e, i ona umie na chłodno ocenić sytuację. Zobaczmy właśnie, zobaczmy te trzy miesiące. Lipiec, sierpień i wrzesień. Daj mi trzy karty <clears throat> na te trzy miesiące. O co chodzi w tych trzech miesiącach? Ok, dziesiątka pucharów. Mhm. Sierpień. Rycerz pentakli. Wrzesień. Okej. Mhm. No, mamy tak, dziesiątka pu-, dziesiątkę pucharów, czyli albo to jest jakaś podróż w rodzinie, może właśnie być spowodowana tą właśnie, em, zmiana, jeżeli chodzi o jakieś sprawy rodzinne, bądź progres, który tutaj jest. E, mamy, prawda, rycerza pentakli, więc deklaracja długa, e, powolny rozwój sytuacji, bo o tym mówi również rycerz pentakli, że coś naprawdę się wlecze, ale progres jest stabilny, nie zapominaj o tym. Ale wszystko się tak właśnie, ta karta mi po, y, y, przypomina takie poruszanie się w smole, w wodzie wszystko jest powolne, nie da się biec w wodzie. O tym mówi właśnie rycerz pentakli, prawda? Czyli w, w tempie żółwia. E, no i piątka pucharów mówi o tym, że e, właśnie as kijów, więc to jest właśnie, to jest ta nowa sprawa, która się dla Ciebie zaczyna. Ale żeby się nowe zaczęło, trzeba się pożegnać z czymś i no trochę Ci schodzi z tym pożegnaniem się, ale nowe sprawy dla Ciebie tutaj są. No dobrze, zobaczmy co jednorożce jeszcze na to. Jakie mamy rady na ten rok dla koziorożca? Okej, odpręż się, wszystko jest w porządku. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. No właśnie. <laughs> Myślę, że tutaj zdecydowanie jakby te, ten okres yy, yy, może przynieść Ci takie poczucie, że właściwie to bez sensu i nie wiem, w którą stronę i właściwie to nie trzeba było się nigdzie ruszać, ale koziorożec jest ambitny yy, i nie lubi się nudzić. Dobra, i jeszcze E, Oracle karty Blessed. No i Blessed e, <laughs> mówi po prostu o szczęściu, o poczuciu, że yy, prawda, świecimy się. No i jest to po prostu szczęście, które spływa na nas, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, takie niezasłużone, także jest to prezent od losu. No ja myślę, że tutaj ten głupiec, czyli miesiąc październik, tak jak i miesiąc kwiecień, tu są ważne miesiące na robienie nowych planów, zastanawianie się gdzie, co dalej mogę zrobić jeszcze ze swoim życiem, na rozglądanie się za czymś nowym. Także jest tutaj to do osiągnięcia i no, zwłaszcza tutaj, jeżeli chodzi o te miesiące, myślę, że szczęście bardzo sprzyja koziorożcom. Mamy zaraz y, właśnie dziewiątkę pucharów, kartę spełnienia marzeń, ósemkę kijów, więc jeszcze bardziej wszystko nabiera tempa. Tak jakby ona jest w centrum tych pucharów, a tutaj mamy kije w centrum, także wszystko e, eksploduje radością. Także bardzo y, dobry okres i tutaj, prawda, nie nakręcajmy sobie w głowie za bardzo y, tej rzeczy, y, bo tu właśnie, jeżeli coś y, wymaga jakiegoś dłuższego okresu spełnienia, prawda, właśnie i nakręcajmy sobie jakiegoś scenariusza, że to w ogóle nic z tego nie będzie i <laughs> prawda, wszystko na marne, bo tutaj jednak te emocje, prawda, rozważmy za i przeciw na chłodno, bo te emocje tutaj mogą wziąć e, górę nad sytuacją. E, no dobrze, mm, bo pamiętaj, że paź kijów przynosi nowe sprawy i to są takie e, nieplanowane rzeczy, rzeczy mm, e, takie przygody spontaniczne, takie wydarzenia będą się tutaj e, dziać, także pamiętaj, jaka jest Twoja energia pozytywna, mm, są sukcesy e, i też fajni ludzi do, ludzie dookoła Ciebie. No dobrze, myślę, że to wszystko, koziorożce. Pozdrawiam Was, e, widzimy się w kolejnych czytaniach.